Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Ze mną trener Legii Warszawa, pan Jacek Magiera. Najpierw poproszę trenera o ocenę tego spotkania, potem przejdziemy do pytań. Proszę, trenerze.
Dobry wieczór. <clears throat> Takie mecze budują zespół, takie zwycięstwa pokazują charakter i cieszę się bardzo, że drużyna Legii to dzisiejsze spotkanie wygrała w takich okolicznościach, tracąc gola w 90. minucie, a strzelając w 94. To pokazuje, że w naszych głowach się dużo zmienia i niezależnie od tego, która jest minuta i jaki jest wynik, my walczymy o zwycięstwo. Zagraliśmy dobry mecz. Byliśmy drużyną, która stworzyła kilka sytuacji bardzo dobrych do tego, aby strzelić gola. Z perspektywy ławki wydaje mi się, że byliśmy drużyną, która więcej utrzymywała się przy piłce, ale miała naprzeciwko sobie bardzo dobrze zorganizowanego przeciwnika i bardzo dobrą drużyną, jaką jest Lech Poznań. Cieszymy się, to co powiedziałem na początku, dzisiaj, trochę jutro, a w poniedziałek zaczynamy pracę, bo przed nami bardzo ważny mecz. W tej chwili najważniejszy z Koroną Kielce. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze, prosimy o pytania. Proszę, panie Robercie.
Dobry wieczór, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, mam dwa pytania. W Madrycie nie bał się pan zdjąć Tomasza Jodłowca po pierwszej połowie. Tutaj zostawił pan defensywnego pomocnika, który...
W Szczecinie.
Ale w Madrycie też była zmiana, z tego co pamiętam. Chodzi mi o to, co się dzieje, tak, z pomocnikiem reprezentacji Polski, który ostatnio jest bez formy. I druga rzecz, jak pan oceni to całe zamieszanie po karnym dla Lecha Poznań, po tym no, bezmyślnym zachowaniu Kownackiego, który niepotrzebnie trzymał piłkę i doszło do gigantycznej awantury. I to wprowadzenie Hamalainena, czy taki był pomysł w tym momencie, jak to wszystko wyglądało z pana perspektywy, całe zamieszanie między pierwszą bramką dla Lecha, a drugą dla Legii?
Znaczy ta bójka, bitwa, walka na boisku pomogła mi podjąć decyzję, bo miałem czas na spokojną analizę tego, co się dzieje i wiedziałem, że można Lecha jeszcze zaskoczyć, bo Wukow biegł na boisku po to, aby chłopakom jeszcze każdemu do ucha krzyknąć, że jest dużo czasu, że jeszcze mamy 5 minut na to, aby strzelić gola. I on to zrobił znakomicie. Natomiast ja spokojnie popatrzyłem na ławkę i uznałem, że Hamalainen w takim przypadku zrobi jakość, wejdzie i będzie miał jakąś sytuację. Miał, cieszymy się. To jest fajne. Bardzo dobre. Ta bójka dla mnie okej, bo to pokazało, że no jest drużyna. Jakby jeden pobiegł, to wtedy bym miał problem jutro w szatni. Natomiast skoro wszyscy biegli, łącznie z maserami, z magazynierem, no to pokazuje, że Że ta drużyna jest no, mocna i to cieszy. Najbardziej cieszy, że są ze sobą, są za sobą i wskoczą w ogień. Natomiast co do Madrytu, zostawmy już ten Madryt, ale wydaje mi się, że Jodłowiec tam nie zszedł w przerwie. Nie, w Szczecinie zszedł w przerwie, tak. Natomiast tutaj no Tomek ma do wykonania zadania, które na przedmeczowej odprawie ja mu daję. Ja muszę powiedzieć tak, że ja widziałem Tomka w dużo lepszej dyspozycji i każdy z nas w dużo lepszej dyspozycji widział, natomiast to jest bardzo ważny dla nas zawodnik, bo wykonuje tą czarną robotę, której często nie widać i zawsze widzimy tego, co strzeli gola, tego, co z przewrotki strzeli. Natomiast dla takiego postronnego obserwatora zawodnik, który haruje, biega, naprawia błędy, zamyka linię podania, zamyka strefy, czasami przebiegnie ileś tam kilometrów. Dla niektórych można powiedzieć bez sensu, a dla mnie bardzo, bardzo skutecznie, bo to jest taka pozycja. Ja na takiej pozycji grałem i wiem, że często trzeba było więcej biegać, żeby kolega miał łatwiej. I Tomek to robi.
Proszę.
Panie trenerze, pan powiedział, że pana cieszą okoliczności tego meczu, tego zwycięstwa. Gol dla Legii był ze spalonego, to panu nie przeszkadza?
Nie widziałem z ławki takiej sytuacji. Ja mówię to, co mogę zauważyć jako trener stojący przy linii bocznej. Natomiast są powtórki 3-4. Ustosunkuję się do tego, kiedy zobaczę to na pozycji, na DVD. Natomiast no, ja się bardzo cieszę, bo wygraliśmy w takich okolicznościach, remisując z karnego w 90 minucie, strzelając gola w doliczonym czasie gry. Natomiast wielokrotnie my traciliśmy gola po błędach, tak samo jak i strzelaliśmy. Nie my pierwsi, nie ostatni, bo to jest wkalkulowane w ten sport, że ktoś popełni błąd.
Artur Jarząbek, Radio SK. Panie trenerze, ja mam pytanie o tę ekspresję Nemanji Nikolicia po strzelonych bramkach z Lechią gol, koszulka ściągnięta, żółta kartka. Dzisiaj gol, koszulka ściągnięta, żółta kartka. Panu to nie przeszkadza? Czy będzie pan próbował jakoś wpłynąć na niego, żeby w przyszłości jakoś się pohamował może po tych bramkach?
Tak, bo szkoda każdej kartki, bo dzisiaj Nikolic ma dwie żółte czy trzy żółte kartki, ale za jakiś czas, jak będzie strzelał gole, oby strzelał. Jak najwięcej to może pauzować w ważnym meczu. Będziemy na ten temat rozmawiać. Natomiast no, ekspresja jest, bo to jest napastnik, to jest taki człowiek, który jest bardzo pazerny na gole. Ja się wcale nie dziwię, bo napastnicy tacy są, powinni być przynajmniej. I cieszę się, że dzisiaj tego gola strzelił, chociaż w pierwszej połowie miał okazję, potem w drugiej miał bardzo dobrą okazję, do 3 razy sztuka. Udało się. Ale dla mnie dzisiaj też taka jedna sytuacja. Guilherme zablokował dośrodkowanie i cieszył się po tym zablokowaniu, tak jakby strzelił gola. I to też jest to jest piękne, że zawodnicy w ten sposób do tego podchodzą.
No bo to pokazuje, jak bardzo im zależy i to cieszy.
Dziękuję. Jeszcze tutaj proszę.
Dobry wieczór, Konrad Ferszter, Legiasport.pl. Panie trenerze, mówił pan, że takie zwycięstwa budują zespół, a chciałem się zapytać, czy takie gole zbudują też zawodnika? Myślę tutaj o Kasprze Hämäläinenie, no bo on tutaj 9 miesięcy już jest, przychodził jako gwiazda ligi, borykał się z dużymi problemami, w Legii o to swoje miejsce walczy i czy to może być taki punkt zwrotny dla niego?
Oby było tak. Kasper to jest zawodowiec i on pracuje, to co się mu powie, to wykonuje, jest bardzo zdyscyplinowany, akceptuje każdą decyzję, nie obraża się na nikogo dookoła, bo taka jest rola właśnie zawodowego piłkarza. On walczy i pokazał to niejednokrotnie na treningach wyrównawczych, że od poniedziałku, kiedy zaczynaliśmy rywalizację o miejsce w składzie do następnego meczu, on walczył, biegał, robił ślizgi, chciał przekonać do siebie sztab szkoleniowy. Ja bym chciał, żeby Kacper tutaj błyszczał, bo jako zawodnik Lecha Poznań pokazał, że potrafi znakomicie grać. Natomiast trochę inaczej na pewno jest zawsze w takim klubie, gdzie jest się jedną z wielu gwiazd, a nie jedną w tej innej drużynie. Ale dajmy mu jeszcze trochę czasu. Ja w niego wierzę, tak samo jak i w innych piłkarzy. Oni muszą być cierpliwi. Oni muszą wiedzieć, że kiedyś tą szansę dostaną. Kiedy, nie wiadomo, ale gotowi muszą być, żeby ją wykorzystać. I dzisiaj Kasper zagrał minutę i ją wykorzystał. Dlatego na pewno wielkie brawa dla tego piłkarza.